Cześć, witajcie na kanale. Słuchajcie, jest dość późno, bo godzina okolice dwudziestej trzeciej, ale to dobry moment, żeby was pozdrowić. Obiecałem, że pozdrowię wszystkich, którzy zasubskrybowali kanał i to właśnie teraz uczynię. To będzie taki miły zwyczaj, dla mnie bardzo przyjemny obowiązek. Zawsze jak ktoś zasubskrybuje kanał, to będę chętnie was pozdrawiał w innym odcinku. Dzisiaj było tyle osób, że specjalnie nagrywam osobny odcinek z tymi pozdrowieniami. Na koniec obejrzyjcie do końca, bo na końcu będzie też ciekawa zagadka związana z tym miejscem, w którym jestem. O, słyszycie ten dźwięk? To jeszcze na koniec do tego dźwięku wrócimy. No bo oczywiście cały czas ten kanał kręci się wokół budowlanki i to miejsce też z tym będzie związane. Przechodzimy do pozdrowień. Po kolei. Pozdrawiam Bartka, Kamilę, Irenę, Kamila, Łucję i Klaudię. Panie spod Biedronki przy zakupach. Serdecznie pozdrawiam. Pana z wózkiem na spacerze. Wyszedł spa- na spacer z dzieciaczkiem. Aparacik. Serdecznie pana pozdrawiam. Jak słyszy pan te pozdrowienia, to łapka w górę. Może pan komentarz napisać. Wszystkiego dobrego życzę. Natalia, Anastazję, Dawida. Trzymajcie się tam młodzi, ciepło. Bartka i Ewę. Bartek, jeśli dobrze pamiętam, twoja mama domek tam drewniany stawia. Podrzuć jej któryś z materiałów, tam już na kanale na pewno coś jej się fajnego tam przyda. Panie K dwa. Katarzyna Karolina, tak się nazywały K dwa. Bardzo fajna rzecz, fajne dziewczyny. Trzymajcie się ciepło. Sylwię, Agnieszkę, Kingię, Kingę, Jakuba, Filipa i Jadę. Wszystkich was serdecznie pozdrawiam. Jeśli kogoś pominąłem, to jeszcze raz mówię. Komentarz. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Jeśli to nie kłopot, to wiecie, jak to tam z tym YouTube'em jest, nie? Algorytmy, zasięgi, te, te, tego typu sprawy. Wasze łapki, a materiał idzie w świat. No i teraz zagadka. Słuchajcie, zaraz rzucę wam taki ładny kadr i zagadka na czym polega. Pytanie ode mnie. Skąd był ten dźwięk, który tak się ciekawie wydobywał? Może jeszcze zaraz go usłyszymy. Może ktoś z was wie. No i pytanie, gdzie ja jestem? W jakim miejscu? Warszawa, nocą. Odpowiedzcie, w jakim miejscu. Może ktoś was zna ten teren. Ciekawy jestem, jak dobrze znacie tutaj topografię. A budynek robi wrażenie, bo mówiłem, że w temacie budowlanki. Bardzo fajny układ po okręgu. Później jeszcze dogram wam kawałeczek elewacji i jeszcze jedną ważną osobę chciałem pozdrowić. Najważniejszą. Pozdrawiam moją kochaną żonę. Trzymaj się tam cieplutko. To dziewczyna, która, dzięki której ten kanał jest, wspiera mnie, bardzo pomaga, wiele rzeczy podpowiada, kochanie. Już niedługo się widzimy. To teraz pokażę wam szybki kadr od wewnątrz i jeszcze dogram kawałek z zewnątrz. Zgadujcie, co to za miejsce.
Chyba te światła powinny być dla Was podpowiedzią. Jak zgadniecie, z czego się brał ten specyficzny dźwięk, który gdzieś tam był w filmie, a to miejsce gdzieś tam w kadrze się pojawi, no to naprawdę gratulacje. Na tym kanale chcę Was zainteresować, pokazać, że budowlanka może być fajna. To, co się dzieje wokół nas, powstaje, też robi wrażenie. Tak to wygląda. To na tyle z tego miejsca, zaraz jeszcze dogram kawałek z zewnątrz. Cześć, trzymajcie się. Słuchajcie, tak wygląda elewacja tego budynku. Dogrywam Wam szybki kawałek. Elewacją nazywamy zewnętrzną część budynku. Pewnie wiecie, a jak ktoś nie wie, to od dzisiaj już będzie wiedział. Tak to wygląda. Za dużo Wam nie chcę pokazać, bo za szybko zgadniecie. No to tyle. Jeszcze raz pozdrawiam.